Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć i czołem. Moi drodzy, dzisiaj takie ekożulerstwo nasze związane z dziećmi i z używanymi rzeczami. Oj, muszę nagrywać z innej strony, zza kamery, bo mi tutaj zaraz odleci twarz od tego słońca. Wyszliśmy sobie na spacerek z naszym wózeczkiem używanym i na jego podstawie chciałem wam pokazać, jak my różne rzeczy tutaj sobie organizujemy i oszczędzamy na nich. Oczywiście wózek jest tylko jednym z takich elementów. Chodzi tutaj też o łóżeczko, o różne tam i ubrania, i różne zabawki. No wszystko można na podobnej zasadzie użytkować. Wózek używany. Chciałbym was namówić do tego, żebyście weszli sobie na OLX-a czy na Allegro w tę wersję, <laughs> w opcję tam używanych rzeczy, czy wśród znajomych popytali i poszukali sobie takich właśnie elementów, na przykład jak wózek, który jest już po jednym dziecku, był kupiony nowy, jedno dziecko w nim jeździło i teraz jeździ u nas już trzecie, czyli w sumie czwarte. Bardzo rzadko jeździ, bo zwykle chodzi i nie chce jeździć, pani Jaśmina, ale dzisiaj mamy dłuższy spacer, więc weszła sobie do wózeczka. Taki wózeczek, jak patrzyłem, kosztował 1600 zł nowy na tamten czas, kiedy potrzebowaliśmy wózka. My kupiliśmy go za 600 zł i niewiele co się różnił od nowego tak naprawdę. No wiadomo, troszkę przybrudzony, trochę gdzieś zarysowany, trochę jakieś łyse opony już bardziej niż nowe, ale niewiele się różnił. Myślę, że warto było te 1000 zł zaoszczędzić i przy okazji nie wyrzucać na śmietnik, bo jak nie ma chętnych na rzeczy używane, no to co, no lądują na śmietniku w końcu, prawda? Więc warto zrobić taki jakby recykling i po prostu używać, póki można. Ten wózeczek ma już ponad 6 lat u nas, no bo Lili ostatnio ile lat skończyła?
6.
6 lat. I 6 nowych zębów chyba rośnie. <laughs> 6 lat u nas. Wcześniej pewnie z rok czy dwa służył u kogoś, więc podejrzewam, że ma około 8, może nawet 9 lat ten wózeczek, bo jak my go kupowaliśmy, to już chyba gwarancja mijała dwuletnia, także no, troszeczkę już czasu zeszło. Powiem wam tak, gdyby tak dobrze go umyć, przesmarować wszystkie śruby, zrobić ładnie tutaj wszystkie te elementy, zdjąć, wyprać, zmienić już opony, bo są łysawe i te sprężyny ewentualnie, czyli podejrzewam, że byłby to koszt tam, nie wiem, ze 200 zł może, a może dużo mniej, jak ktoś dobrze poszuka, to Prawie by się nie różnił za wiele od nowych, może tyle, że troszkę już taki widać ten materiał gdzieniegdzie wypłowiały od słońca, czy jest jakaś tam po prostu ryska gdzieniegdzie. No, moi mili, idziemy dalej na spacerek, więc trochę z takiej perspektywy wam ponagrywam. Moi drodzy, co to za wózek jest? To jest wózeczek 3 w 1, taki na takich większych kołach trochę, że rzeczywiście można przejechać po takim trudniejszym terenie i on ma trzy te nadstawki takie. To teraz siedzisko takie, wcześniej była gondola, to takie pierwsze, taka wanna jakby co tam małe dziecko może być, ale to prawie nie korzystaliśmy. No i taki fotelik jakby ten pierwszy, co dziecko tak na pół leżąco właściwie jedzie. Można to łatwo wyjąć i wsadzić następne. My z tej gondoli prawie w ogóle nie korzystaliśmy, choć jest to najładniejszy element tego wózka. I nie jest to taki najlepszy wózek, jaki może być, bo takiego nie ma. Teraz nas denerwuje, że on jest za duży. Żeby go złożyć, to trzeba go tutaj dwie części rozłożyć, dopiero składać. Gdzieś wrzucić do samochodu to jest troszeczkę bardziej to uciążliwe niż przy takiej parasolce tak zwanej. No ale niestety kupiliśmy taki wózek niby, co miał być wygodny, że się składa, rozkłada. Okazało się, że po prostu no jakoś nie przypadł nam do gustu, nie dało się tym jeździć. Każde jakieś wyboje, jakieś tam delikatne małe, jakieś piaseczki czy coś, to nie dość, że jak już sam jechał, to stękał i jęczał i te plastikowe koła gdzieś tam tłukły, to jeszcze malutkie te koła, no tak bardzo niefajnie się po prostu jeździło, więc go odsprzedaliśmy z powrotem i zostaliśmy już przy tym. On nie jest idealny, mówię, ma swoje wady, bywa za duży, za ciężki, po schodach gdzieś wciągać czy coś, to czasami jest problem, ale jednak trójkę dzieci przewoził. Teraz to wyjęliśmy go właściwie dlatego, że idziemy na daleki spacer, więc Jasmina jedzie i trochę pochodzi, ale zwykle ona już chodzi prawie 2 latka, ma teraz, jak nagrywam, to za miesiąc kończy, więc no już praktycznie nie potrzebuje, chociaż widzę, że czasami ludzie to i nawet 4- i 5-latków jeszcze wożą takimi wózkami. Chciałem wam tylko zwrócić uwagę, że to jest trochę tak jak też z nowymi i starymi samochodami. Niby stary samochód się kupi i zawsze coś jest do naprawy, coś tam odpada, coś tam, nie wiem, no brzydkiego jest, ale i tak koszt naprawy tego zwykle nie przekracza kosztów nowego samochodu, na który mało ludzi, prawda, stać, mało kogo. I tak samo jest z takim wózeczkiem. No jeżeli wydaliśmy 600 zł na ten wózek, to była akurat dosyć duża obniżka.
Po 2 latach ktoś z 1600 na 600 obniżył, to mamy tysiaka w kieszeni i ja myślę, że teraz jakbyśmy chcieli go sprzedać, no to też przynajmniej jeszcze te 200 zł czy 300 można by za niego wziąć, bo on jest właściwie sprawny, jest taki trochę już zmęczony, można by rzec. Można by było go troszeczkę odnowić i tak no ładniej by wtedy wyglądał i tak mniej te sprężyny tutaj by siadały, on jest teraz obciążony, ale no można by jeszcze go doprowadzić do stanu używalności, nawet tak naprawdę niewielkim kosztem, bo sprężyny to można by było zdjąć i spróbować trochę je rozciągnąć, włożyć z powrotem, one przez jakiś czas jeszcze by posłużyły, a jak nie, to wymienić. Jedyny problem jest taki, że sklepy to już powariowały. Ja już teraz dawno nie byłem, ale trudno jest dokupić oryginalne części, przynajmniej u nas w mieście jest tak, że jak się kupiło wózek w jakimś sklepie, to załatwią bez problemu, ale jak się kupiło w innym sklepie, to już w tamtym sklepie poprzednim, co mówiłem, niestety nie chcą sprzedać. Nie wiem dlaczego, co to za jakaś jest idiotyczna no, filozofia, że jak nie u mnie wózek kupiony, to części nie załatwiam. To jest jakieś chore, już parę razy tak nie kupiłem i przez to nie zarobił sprzedawca, tylko zarobił jakiś gość z Allegro, bo musiałem kupić zamienniki chińskie. Na przykład w tym wózku 2 razy wymieniałem dętkę z tyłu w kole, bo po prostu wjechałem na szkło jakoś niefortunnie. Tydzień po tygodniu 2 opony rozwaliłem, a potem przez lata jeździ, nic się nie dzieje. Także miałem tutaj po prostu koszt tam, nie wiem, 10 zł za dętkę, czy ileś, już nie pamiętam. I właściwie to jest wszystko. Dlatego zachęcam Was, abyście szukali używanych, nie tylko oczywiście używanych wózków, ale na tym przykładzie Wam podaję, że jest taka możliwość, żeby kupić sobie taniej, dać produktowi, no chodźcie, dać produktowi drugie życie, czy trzecie, czy czwarte, bo po jednym dziecku jakby miał być wózek do wyrzucenia, no to byłoby naprawdę kiepsko już z naszą cywilizacją, że tak powiem, jakbyśmy tak marnowali wszystko. Tam z tyłu idą pasażerki byłe tego wózeczka. Nic nie narzekały, żeby im coś było niewygodnie. Nawet Jaśmina to nie lubi jakby jeździć, nie lubi być transportowana, ale jak tak raz na pół roku wózek wyciągniemy, to zadowolona, że może nim pojeździć, nie podbija dzieciaka, nic tam z nim nie robi i produkt, który rzeczywiście można wydać masę kasy. Teraz wiecie, idzie się do sklepu i no są kolorowe, różowe, pomarańczowe, czerwone, białe, wszystko fajnie, dopóki się nie ubrudzi. I oczywiście nie ma nic złego w tym, że są nowe produkowane, bo żebym ja kupił używany, to ktoś musi kupić nowy. Więc bogaty kupi sobie nowy, biedniejszy kupi sobie albo tańszy nowy, albo używany i wszyscy powinni być zadowoleni. Ja was tylko namawiam, bo wiem, że przy dzieciach Jak widzicie, ja mam trójkę i przy dzieciach zawsze jakieś tam te koszta są większe niż jak no, byśmy ich nie mieli w ogóle, a przy trójce tym bardziej. Jeżeli można jeden wózek wykorzystać dla trójki dzieci, a nie dla jednego dziecka, no to już tym bardziej i każdemu kupować z osobna, to by było już totalnie głupie. I tak jak przy trójce dzieci wiadomo, że koszta są wyższe niż przy jednym na przykład dziecku, to jeszcze też trzeba pamiętać, że to pierwsze zawsze, jakby <laughs> można powiedzieć, najdrożej wychodzi, bo w ogóle trzeba coś kupić. Jeśli drugie, trzecie dziecko z tego korzysta, to jest super, a jeżeli macie jedno, to nie tak, że macie 1/3 kosztów, to też jest tam połowa przynajmniej kosztów takich, jakbyście mieli trójkę. No generalnie chodzi o to, że po prostu można kupić coś taniej, tylko trzeba sobie sprawdzić, zobaczyć, pojechać, nie że przez internet gdzieś tam, bo ładny kolor, tylko pojechać, zobaczyć, czy wszystko jest sprawne, czy wszystko dobrze działa i sam fakt, że jest to przedmiot używany, już tam o 20-30% cena idzie w dół, no bo jakby nie szła, to po co kupować używane? Można sobie kupić nowe, prawda, z gwarancją dłuższą, więc muszą te ceny obniżać i można zaoszczędzić, bo te, wiecie, koszta takie ekonomiczne też już pomijam ekologię, że to wszystko jest jakby użytkowane u nas do czasu, kiedy się nie zepsuje i dopiero nie da się naprawić, jest wyrzucane albo no, niepotrzebne nam to jeszcze odsprzedajemy czy oddajemy komuś. To jest taka ekologiczna kwestia, żeby nie produkować niepotrzebnie nowych materiałów tylko dlatego, że się stare znudziły, ale też przede wszystkim ekonomia portfela. Jak decydujemy się na posiadanie dzieci. Oczywiście wielu rzeczy nie trzeba kupować też, bo dużo rzeczy jest takich tylko po to reklamowanych, żeby kupić, a nie, że są fajne i dobre i potrzebne, ale no wózek jednak się bardzo przydaje, czy jakieś łóżeczko, czy jakieś inne tam przewijak i tak dalej, to są rzeczy, które można wiele zaoszczędzić, bo na pierwszy rzut to jest dużo. Na przewijaku, nie wiem, kosztuje 200 zł, a używany 50, wózek 1600, a to 600. Na takich wielu, wielu rzeczach można zaoszczędzić już nawet nie setki, a czasami tysiące złotych na takich pierdołach niby nieduże. Tutaj stówę, tu dwie, tutaj 1000, ale uzbiera się na naprawdę, nie wiem, pół samochodu takiego używanego. No. Tu jeszcze kierowniczka mówi, na co zwrócić uwagę przy wózku, jak się kupuje.
Po pierwsze na koła, żeby były duże. To jest pierwsza sprawa. Druga to kolor. Wcale teraz są modne jasne, ale to jest fajne tylko przez tydzień. Później się wszystko pięknie ubrudzi i w ogóle na to i tak nie będziecie po miesiącu zwracać w ogóle uwagi.
Kolejna sprawa to torba. Mi się wydaje, że torba jest naprawdę bardzo ważnym <laughs> elementem i ona powinna być dosyć duża, nie jakiś malutki gadżet, tylko ona powinna być naprawdę porządnie spora, bo z tego się bardzo dużo korzysta. I tak samo ten na dole też możesz się pokazać, tutaj jest bardzo duży ten pojemnik.
I musi być do niego dostęp, bo czasami jest kiepski.
Tak. Ważna jeszcze jest waga wózka i tutaj trzeba zwrócić przede wszystkim uwagę na to, żeby to nosidełko było jak najlżejsze, bo z tego się bardzo często korzysta, gdzieś przepina, wkłada się do samochodu, więc z tego się naprawdę dosyć sporo, długo się z tego korzysta.
Czyli ogółem, żeby wszystko było lekkie.
Tak, i naprawdę ten wózek sprawdzaliśmy pod tym kątem i pamiętam, jak moja koleżanka przyjechała z wózkiem też 3 w 1 i on był tak ciężki, że nawet ciężko było mi go wnieść na górę tak naprawdę do naszego mieszkania, a z tym nie mamy problemu. I chyba ostatnia rzecz to gondola. My wprawdzie z tej gondoli faktycznie nie korzystaliśmy, ale jeśli zamierzacie skorzystać z gondoli, często chcecie z dzieckiem spacerować, to gondola powinna być jak najdłuższa. Tak, żeby można było faktycznie dziecko jak najdłużej w tej gondoli sobie kłaść, więc na to warto też zwrócić uwagę.
Ju?
I to tyle, chyba wszystko.
A dzieci jak tam z wózka zadowolone były? Te, co już nie jeżdżą? Tak? Nie. <laughs> Jaśmina od jakiegoś pół roku mówi tylko mama i nie. Także do wyboru, co się akurat trafi. Tyle, moi drodzy. My mamy bardzo dużo rzeczy używanych. Już wam robiłem filmik o ciuchach dla dzieci, ale też dla siebie zrobię taki kiedyś filmik. Wózek, łóżeczko, jakieś przewijaki, nie przewijaki, tam wystarczy prześcieradła pozmieniać, to wszystko umyć. No nie wiem, co my tam jeszcze, jakieś takie gadżety, co potrzebne są dla dzieci, czy do transportowania, wszystkie foteliki w samochodzie, wszystko mamy używane, tylko musi być sprawne, dobre, nie jakieś najtańsze dziadostwo, które się zaraz rozleci, ale po prostu fotelik, który na przykład był 3 lata temu, może jeszcze trzeba o tym też zrobić, 3 lata temu spełniał wszelkie normy i był tam za 800 zł, to dzisiaj już można kupić za 200, ktoś sprzedaje na przykład i też jest dużo bezpieczniejszy niż ja kiedyś jeździłem, leżałem na kanapie z tyłu przykryty kocem, bo żadnych fotelików nie było. To jest bezpieczny, dobry i aby wszystko było sprawne i można naprawdę kupę kasy zaoszczędzić, nie wspominając o ekologii. Tyle. Nagadali się, idziemy dalej na spacer już bez nagrywania. Do zobaczyska.
Pa, pa!
Pa, pa!
O, zdążyliśmy powiedzieć papa i mamy nową pasażerkę, której się przypomniało po 2 latach niejeżdżenia wózkiem, że można się przejechać. Jeszcze jakoś się zmieściła. Pani kochana, dobrze się jedzie? Zrób papa chociaż.
Papa.
Papa.